Ziemię Toba, gęste lasy Dwarki. Siema, Gabor z tej strony, Twitch tv/gaborowaty, kick.com/gaborowaty. Łapkujcie, subskrybujcie, followujcie, sprawdźcie sociale w opisie. DBD. Zobaczymy, jak mi pójdzie w tym DBD, bo widzę, że tu jakieś problemy z połączeniem są. Nie lubię tej mapy za bardzo. No jest ona... O, cześć! Jest ona świeża. Okej, to jest hatch. To jest... Tak. Koleżanka widzę, że też nie jest wykwintna. Mam nadzieję, że te problemy... Półtora roku nie było problemów, kurde, pod względem jakości na streamach. Od jakiegoś tygodnia albo dłużej się one pojawiają. Nie podoba mi się to. Dobra. Cześć. Okej, we dwójkę tu jesteście? Aha, czemu to nie zadziałało? Kurwa! No nie lubię tej mapy, no nie lubię. Chuja w niej widać. W kontekście oczywiście. Okej. Okej. Oż ty pijawka. No to już nie masz palet, koleżanko. O! Na szczęście się udało. Tam sobie zaniesiemy koleżankę. No Jezu, więcej tych genów róbcie. Skurczybyki.
Kurwa. No to ona, dobra. O lol, on działa tak. Okej. Mogło już siąść akurat. No dawaj, dawaj, dawaj. Tu jest hatch, z tego co pamiętam, i gen robiony. Dobra. Dobra, to poczekaj sekundkę tylko. No nie spodziewałem się. Nie sądziłem, że to siądzie. Ale raczej dwójki mi się nie uda, bo tamto na palecie siedzi. Siema, nie ma nikogo. Dobra. Okej. No dawaj, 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 dawaj. Ale drewno, ja pierdolę, ona też drewno na szczęście. Ale to jest drugie wiszenie tej koleżanki, z tego co wiem. Hmm? Hmm.
Okej. No to cię trochę... O, ale drewno, ja pierdolę. Ale ona już jest na F-kę, z tego co wiem. Ona chyba już pada. Do piwnicy ktoś schodzi? Okej. Kolego. No, drewno zagrałem. Okej. I pinota. Dobra. Cyk. No i chuj w dupie chlupie. Czy ty padasz, koleżanko, czy nie? Bo już nie pamiętam. Nie, nie padasz. No to szkoda, że nie padasz. Kurwa, że tak szybko. No to lipnie akurat. Raczej nic nie zdziałam. O, czyżbyś był... Aha. Dobra, ale ciebie bym chciał dziabnąć akurat. No ale nie kurwa Gabor w ten sposób, jebany debilu. Dobra.
To jest tak, jak to wygląda? F? O Jezu, pierwsze T dopiero. To lipnie strasznie. Tam bramę otwierają. Nie wiem, to się anti-hype. Nawet się nie mogę tepnąć. Dobra, nie będziemy przedłużać. No won. Jest w ogóle dobry ten? Nie, to w ogóle nawet nie był dobry teleport. Jest tak, czy ja jestem w stanie gościa dogonić? Chyba jestem. Jestem. Won mi tutaj. A to jest typiara, nie typiarz. No, ładnie zagrali, ładnie zagrali, nie ma co mówić. No ale taki szybki meczek. Punkcików też nie powinno być mało, tak mi się wydaje przynajmniej. W ogóle sety można robić. Dobra, i to jest laścik, moi drodzy. This is Last of Us. W ogóle Hiszpania mistrzami świata. Szu tak zwane, można rzec. Co ja muszę zrobić? Przebrać się, nałożyć kosmetyki, ogarnąć przy biurku, skorzystać z toalety, wziąć figurki.
Będę miał na to 55 minut. To raczej git. Raczej git. Blood Party. Kurczę. Nieźle. Jeszcze zrobić yerbę. Trzeba będzie pamiętać. Dobra. Lecimy. Okej. No, serio? No cóż, mogę rzec. No, o. O, cześć koleżanko. Cześć koleżanki. Serio? No. A to sam siebie ograłem, można powiedzieć. No. Dobra. Tylko że ona tu ma koleżankę, której na szczęście tu nie ma. Oż ty kurwo. O.
Okej. Okej. Cyk. Dobra. No ale to nie będę takiego clickbaitu robić. Po co dawać komentary do tytułu w momencie, w którym tego komentarza nie ma, co nie? To tak tylko na chwilkę tutaj. Koleżanko. A. Siu, jak to te kurde. Tutaj wszystko się potem. Aha, to jest takie coś. Oj, nie pomyślała użytkowniczka na szczęście. Pan hack plug na wzgórzu. Cyk. Portal, dzięki. Haha! Nie spodziewał się na szczęście użytkownik. Mogę? Dzięki. Uszkodź. Cyk. Dobra. Nie lubię tego loopa. Dosyć mocno nim nie przepadam. Dobra. Latarka? Serio?
A bo oni niszczyli te portale, no dobra. Niechże wam będzie. A nikogo tu nie ma? Myślałem, że będą ją zdejmować. O właśnie. To polupa, za którym nie przepadam. Dziabłem cię! Szmata. Kurwo jebana! Pierdolona! Przepraszam za wulgaryzmy. Jebać kurwy was. No kurwa, outplay mechaniczny. Zajebiście ci to zagrało, lacha. Kurwo! I czemu to jej nie jebło? Pijawko pierdolona. Ja masz zablokowanego Volta, co? Czy nie? Kurwo! W pizdę se wsadź tą latarkę, kurwa! Przepraszam za wulgaryzmy po raz 50. Cześć. Pizdo. Kurwa, ja się staram... Co mi się stało, kurwa? W gówno wdepłem, czy co?
Szmata pierdolona. Już tak wypierdolę was wszystkich, umrzecie w grze komputerowej oczywiście. A ty serio z tą latarką kurwa próbujesz? Won mi stąd, platfusie pierdolony. No trzymam kurwa kciuki. Chujowi jesteście kurwa na maksa. No, no, się z tą latarką nie zapędź kurwa. On kurwa wszyscy. Tak serio, ty tak serio. No, ambitne. Jeszcze tobie, a pierdol się. Zajebiście wam kurwa idzie wszystkim. A propos emocji, po 2 godzinach wybuchłem. Oj, uczuję. O, jak mi przykro. Pizdo. Czy ty chyba padasz chyba? I guess. A, gość już wyszedł z gry, bo się wkurwił. Jak mi przykro, szmato. Nie może być Volt. Siema, fan. Oj, chyba nie znajdę. Chyba kolega znajdzie. Kurwa, nie mam pojęcia, gdzie on może być. Ktoś też definitywnie próbuje nie wchodzić w moje... O! Nie. Ktoś też definitywnie próbuje nie wchodzi... O! Hej, katulenka. No, jakoś mnie wkurwiliście w tym meczu akurat.
Pierdalaj, kurwa. Śmiecie. Latarkowi. No i wyjebałem, kurwa, wszystkich tak jak chciałem. Isa. Dobra, moi drodzy, będziemy sobie kończyć transmisję i odcinek. Dziękuję wam wszystkim za obecność. Łapkujcie, subskrybujcie, followujcie, nagrywa na Twitchu, Twitch TV gaborowaty, kick.com gaborowaty. Zabierzijcie do sociali w opisie. Mówi do was Gabor i hejka odcinkowcy.